Lud wita Was w grze Ether One. No i co? Jak zawsze najpierw zajmiemy się może menu, czyli options, opcje. A cóż tu mamy? Tutorial niech będzie. Musimy się nauczyć. To jakieś przysiady, ale nie wiem, o co tu chodzi. Screenshot razy jeden, chyba 1 do 1. Napisy owszem, niech zostaną. Wysokość głowy i widoczność celownika. No to ok, wszystko jest ok. Audio zostawimy. Dialog, efekty specjalne, muzyka i chyba całość dźwięku. Zaawansowane. To jest odległość w sumie na jaką widzimy, coś tak można powiedzieć. A tu kąt. Chyba? No na pewno. Kąt widzenia. Ale wideo jeszcze. Tam było zaawansowane. Gama. Gama trochę zmniejszymy. Będzie ciemniej. Rozdzielczość taka, anti-aliasing to chyba max. Włączona synchronizacja. Pełen ekran, dobrze. A tu musimy zatwierdzić. Opcji trochę jest jak na grę przygodową. Zobaczymy, jakie mam kontrol, kontrol, odwrót, kontrol, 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 kontrol. Tu jest szybkość przesuwania się kursora. Tu jak ktoś chce mieć odwrócony. Zobaczmy, co tam w klawiaturze słychać. Normalnie, normalnie.
Interakcja, identyfikacja, przybliżenie, użycie artefaktu prawy i przybliżenie też, prawy przycisk myszy, odłożenie, skok, spacja, przysiad lewy kontrol, bieg, lewy shift, u mnie Q, pauza, escape, teleport, o, będziemy się teleportować, to miło, przynajmniej może mniej będzie chodzenia. TF, nie za bardzo jarzę. Zbadać, chyba, zbadać. Skok do zapisu, skok. Egzaminę. Obejrzeć chyba można sobie item. Okej. No, nie trzeba było. S tu do V. Nie, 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 nie chcemy ustawień fabrycznych. Okej. To już byliśmy. No to co? Zaczynajmy. A, musimy wybrać sobie slot do zapisu. Gra prawdopodobnie się zapisuje też automatycznie. Telefon. Nie będę tłumaczył na pewno.
Hey, it's me. Listen, I'm sorry for the things I said earlier on. It's just, God, I really don't think you should go to that place. I don't think they care. Not like they should. And before you think it, I know how it feels to want to feel safe, to want more. You know I do it, but Jesus, do you know how they view you? Just another patient to squeeze money out of. Please, don't go tonight. I'm freaking scared. For you and for me.
No i jesteśmy. O, możemy sobie przybliżyć sprawę. Witają nas. Tu mamy takie ładne podpowiedzi. No chcieliśmy. Czy ja chciałem. To idziemy.
In the mid-19th century, advances in genetic and psychological Led to a series of astounding breakthroughs regarding the human genome.
Lewe. Żeby zidentyfikować obiekt, idziemy dalej.
At the forefront of these experiments,
Ether Institute. Dobrze. Klikniemy lewym.
Is that? It is. Oh, this is excellent. We're so glad to have you back.
Coś było.
My name is Dr. Edmonds, but you can call me Phyllis if you like. Right. There should be a register on the reception desk.
Co teraz?
So once you've signed in, grab the key card from the top drawer and head on down. You will need it to gain access to the lower floors.
Name. O, działa. Z klawiatury. Potwierdzimy. I idziemy. Left. OK. Znowu left, żeby wziąć. Trzeba wycelować. Tak. I mamy. O, odłożyłem prawym.
Restoration procedure for patient
I
JN205.
możemy sobie odwrócić,
will commence shortly. Staff are advised to prepare chambers for initial projection.
obejrzeć i ponownie lewym zaakceptować.
Well, it seems you best get a move on. There's plenty to do.
E możemy wyjąć i obrócić, albo prawym zbliżyć, też obejrzeć, no i schować.
And for you, plenty to see and discover. I'm going to be guiding you through the process of restoration this evening, and hopefully ensuring that nothing terrible happens to you or our client.
O, nacisnąłem E. I idziemy.
I'm in restoration chamber number 3. Now, if you don't mind, would you be a dear and head on down?
The Restorer.
Użyj E.
The next step in human.
No, żeby sprawdzić. No dobrze, używałem E. Na przykład tu mogę użyć E. Nie, to mój obiekt mogę użyć E. Ale tu mogę odłożyć, o. I wziąć. Trochę przypomina to miasmatę. Choć graficznie to raczej nie, niestety. Co tu mamy? Komputer, terminal. I krótkim naciśnięciem lewym możemy sobie przeczytać, co tam piszą. Keyboard. I lewe. Coś tam piszą. Jest napisane. Nikt nie pisze tam w tej chwili. Ciekawe, czy tu można odłożyć na to? Nie, na biurko nie możemy odłożyć.
Przydałaby się taka grafika, jak tutaj coś mamy. Kick. O. Chciałem nacisnąć D, a nacisnąłem E. Klik, żeby wziąć. No dobrze, no wziąłem. Teraz sobie to obejrzę. Gdzie mam teraz bez karty chodzić? Wziąłem jakieś tablety. Tam nam się zamknęło niestety. Niestety kartę trzeba mieć przy sobie. A nie można, widzę, wziąć więcej obiektów. Zaraz sprawdzimy. Tak, tylko jedną rzecz możemy mieć przy sobie. Stąd te stoły. Macie chyba można było więcej mieć niż jedną. Tu mamy. One item. A, połóż kartę. No dobrze, położę. A potem weź item. Item pewnie jest tu. Tak. Teraz możemy to wyjąć i obejrzeć. Myślę, że to będzie potrzebne do przeglądania, skoro to już jest. No, czyli możemy tu podłączyć pewnie. Tak.
I'm incredibly excited to get started with my new patient. A real chance to explore and prove that they are in fact valid.
Jesteśmy w jakimś takim świecie, gdzie podobno, czyli to można, gdzie podobno, nie wiem, ludzi z zaburzeniami psychicznymi leczą osoby, które mogą wtargnąć do ich umysłu i my jesteśmy jedną z takich osób. Tak wyczytałem przynajmniej. Mamy kolejną kartę. W sumie chciałbym... Zobaczmy, co to jest za karta. Floor Card Restoration. A ta? No nie tak. To samo. Wezmę tamtą. Bo nowa. No i podobno my właśnie weszliśmy do umysłu tej pani.
No i coś nas tu zatrzymało. Nie możemy odnaleźć drogi powrotnej. Albo możemy, ale nie możemy wrócić. I musimy rozwiązać problem. Dlaczego i w jaki sposób powrócić. Jakieś laboratorium. Idźmy dalej, zobaczymy. O, drzwi otwarte. Aha, dzięki.
Sometimes these procedures don't, how should I put it, go to plan.
Super.
But really, there's nothing to see here anyway.
Co tu mamy?
Shouldn't you be heading to Restoration Chamber number 3 to meet me?
Tu są stoły, będą pewnie do czegoś potrzebne. Nie będę czytał tych wszystkich zapisów w komputerze, bo szkoda czasu. Nie jestem w stanie tego przetłumaczyć za dużo. O, to na kartkę rzucę okiem, bo to może... Co? Nie. Kartki mogą się okazać ważniejsze. Nie wiem, tak sobie myślę. To jest kolejna. Jakieś artykuły papiernicze. Może będzie to potrzebne. Coś tu jeszcze? Coś jest. Ale nie możemy tego wziąć. Kogoś sink, nie tłumaczyłem tego, nie wiem. To chyba. Jakaś roślina. Paproć wygląda, nie? Chociaż nie. To jest taki coś innego. Bardziej podobne do... Jak to nie wiem, jak się tam nazywa. Takich krzewinek. No tu. Bez karty nie możemy chodzić. To przeoczyłem? A nie, tu byłem. Ale może radyjko działa. Jaką ładną, uspokajającą muzyczkę. Jaką ładną, uspokajającą muzyczkę nadaje. Idziemy. Tu trochę mamy tych drzwi. Podskoczmy, nic tam nie ma. Kucniemy. To też nic. Tu co jest? Mamy następne drzwi. Książka jakaś.
Book. No nie, kartę musimy mieć. Musielibyśmy tą książkę wziąć i zanieść gdzieś. Stąd wynieść, ale nie. Może tam właśnie. Ale dajmy temu spokój. Będziemy mogli to później zrobić, pewnie. Może tu? Kosz na śmieci, jakiś tam numerek jest. Nie wiem, czy ważny, czy nie. W szachy nie pogramy. Przynajmniej na razie. Teraz zobaczymy tu drugi kosz. Ten sam numer. 1845. No nic tu po nas. Walizka nie otwiera się. Tu mamy jeszcze jedne drzwiczki. A właściwie takie śluzy. O, biegniemy, to nam się światło zapalają. Numer 3.
Beautiful, isn't it? A miracle of the 20th century. A window into the minds of others and a tool to cure disease and illness. But it would be nothing without the likes of you.
Fotel jak do podróży czasoprzestrzennych.
Right. Would you be a dear and help me with the setup?
A, teleportacja była, to może do tele.
I need the electrical input for the Rembrandt installation rerouting.
Już mamy.
You can access it from that terminal over there.
O, coś się samo zamyka, otwiera. Bezpiecznik. Dobrze. Łącznik.
Oh, for God's sake. Why can't anything work around here?
Coś się popsuło. Ale wiemy już gdzie nawet.
Okay.
Bezpiecznik się nam popsuł.
We need to replace the fuse.
Dobrze.
You'll need to take the blown one out and replace it with the correct fuse.
Coś tam mamy.
By the computers over there.
Only. Ile? 300 amper. Dobrze, weźmiemy 300 amper. No właśnie, tak myślałem, że nie wejdziemy, nie mamy karty. Ale jest zielone, czyli otwarte. 300 amper. Jest.
O, chyba nam zapisało grę. Tam czerwony cały czas.
That should do it. Right. Thank you for that. Always nice to get some help around here. Now, if you don't mind, I think it's time to take a seat.
Fotel. Wygodny musi być, wsiadamy.
Right. A few things before we project. Our client, Jean, is currently in a very delicate state.
Co teraz?
Our primary focus is to ensure that we clear this area of her mind from the plaque buildup that is causing the disease.
Teraz już budujemy.
In order to do that from within, we are going to need to use her own memories to reinforce the medical treatment she's receiving.
Winda jak z seksmisji. Co teraz? Tu zjeżdża. A, no teraz dopiero nas wysyłają do tego umysłu, a tam byliśmy w instytucie naszym.
Are you ready?
Pracowaliśmy. Przenoszą nas umysłu do tej Jenny. Człowiek się naczyta i potem... I co teraz?
Now, I know this may feel a little strange, being new technology, but please don't worry about it. We all get used to change eventually, don't we?
Przenoszą nas chyba. Tak, tu jakieś jej wspomnienia pewnie. Będziemy musieli w nich odnaleźć coś odnaleźć.
Okay, listen up. You are in your case. You're probably going to come back here a lot, so please take some time to get acquainted with your surroundings.
O.
It keeps most restorers' sanity intact. For a short while, anyway.
Tutaj mamy dużo półek do odkładania różnych obiektów. Wciskając te możemy się gdzieś teleportować. Tam możemy zejść. A więc teleportujemy się i zejdziemy, ale to w drugim filmiku z tej gry. No to na razie. Cześć.